Cześć, ja nazywam się Shredu, a to jest pierwszy odcinek z serii Might and Magic Duel of Champions. Zobaczymy, jak to będzie, mam nadzieję, że się będzie podobało. No i co by tutaj jeszcze mówić? Zagram sobie tak z trzy gry na początek. Nie chcę też za długo tego nagrywać, bo teraz nagrywam to, jak to nagrywam, to jest bardzo późno. I już jestem zmęczony trochę, ale no, czego się nie robi dla widzów. Okej, no to zacznijmy sobie play. Active 2 duels. Zobaczymy. Czy może coś w kartach mi doszło, może jakieś talie, bo ogólnie zauważyłem, że jak nie gram długo, to mi, no. A nie mogę chyba. Ale dobra, już mamy gierkę. Jakie my tu karty dostaliśmy? No, może być. Tylko kurde, no. Nie zmieniłem na polskim, będzie ciężej. Co to? Aha, okej. Co ty tu zagrasz, mój drogi kolego? Tak mi zagrasz? To ja ci za... Ale mi to za dwa... Znaczy za jeden. To w sumie nie ma się po co zasłaniać. Damy tak. Damy tak. End turę. I co teraz zrobisz? Ojej. Taki jesteś. Enchant control. Jeden to jest atak, nie? Nie wiem, kogo by tu zagrać? Może zagram. No to, a to on jest niewrażony odwet. No na razie się nie będę bronił. Tam na razie wystawię tak jak coś. No muszę się napić. Już mówię, późno jest. Tak chcesz grać? Zatruł mnie.
Ja go też muszę zatruć. A my sobie wyjdziemy. A też sobie wyjdę z tym, tylko go postawię tutaj. A ten tu... No muszę go zabić. Znaczy zabić. On mnie teraz zabije i mi tutaj walnie za... Ale dobra. Tutaj mam... Dobra, już teraz polecimy sobie w manę. Chociaż mogę jeszcze dodać ten jeden punkt. Ale dobra. Zabił. Ale go zabiję. Okej, zabiję go w następnej turze. Tutaj znowu za jeden, ale... Broni się jebany. O ty chuju. Ale to sobie wykombinował. Ale teraz mogę sobie dodać jeden do tego i polecieć... Albo nie. Zostawić. Już się będę teraz zostawiał. Tam jest tego ustawię tutaj. Tego ustawię tutaj. I damy sobie tak. End tour. No i on mnie teraz załatwi. Na ile to trwa? Ta infekcja ona trwa? Ale też chyba zginie. To jest, że jak dostanę... Aha, dostaję dwa. Niedobrze. Ty kutasie jeba. No na pewno tym zniszczę to. Ała. Tutaj się zostawię tak. Tym. Nie wiem, czy mi nie będzie lepiej zaatakować tamtego. Chociaż? Aha, bo wtedy nie wystawię. Muszę tego wystawić tutaj. On mnie będzie obijał tutaj ciągle, więc ja muszę zaatakować. No. No i tyle.
No nic nie zrobię, muszę go zniszczyć. Aktualnie za 3, a to będziesz musiał... Aha, nie dodałem. Na manę, bo to jest bardzo dobre. Dostaję 3 ataku, dostaję aż. No co teraz zrobisz, malutki? Cmentarzysko. Ale nawystawiał tych kurwa. No, mówiłem. I za 2. I za 3. Kurwa mać. Kres. Tym rozwalę tego. Ale teraz użyję, ile to mi chce zabrać? Aż 4. Kurwa, no nie wiem co zrobić. Permanent. No jak ja go na śmierć tu wystawię, nie mam po co. Ale obronię przynajmniej, bo tutaj za 3. Dobra, niech będzie tak. Czemu mi to? Każdy dostaje. No może być. No graj gościu, graj. Nie ma czasu na pierdoły. Ale mu karciochy sprzyjają, a mi w ogóle nie sprzyjają. W ogóle nie mam otworów do atakowania. Ale ja go i tak zniszczę tutaj. No.
Skoro tak, coś tutaj za 3 mnie jebnie. To jeszcze tego palanta mi zbije. Wow. Znaczy tak. No tym jebnę go. Zatruję go? Nie, nie zatruję, ale dobra. No mogę go jeszcze raz? Jebut. A właśnie, dobiorę sobie kartę. Enchant creature the next time enchant creature receives combat damage, kill it. Ty jak on mi tu zajebie teraz za 6. Nieciekawe, no. O Jezus, takiego pająka. I ona będzie tam stawiać i za każdym razem on będzie... Kurwa mać. A ty mi będzie go... Dobrze gra, jebaniec. No ale szybciej. No kurwa. Jakie karty. Skurwysynu jebany.
Swoją drogą długi ten mecz jest. Ja pierdolę. Co? Co to jest za karta? Rozpaczliwie muszę się bronić. A co z tego, jak dam to dam tu. To dam tu. No. No GG well play, no co tu dużo mówić. A już są takie kutasy, nawet nie powiedzą GG well play. O, nawet nie patrzyłem, ile ta walka trwała. Okej, dobra, jeszcze jedną gierkę zagramy sobie. A, miałem zobaczyć zaraz. Jeszcze sobie tutaj zobaczę na paki jakieś. Nie ma żadnych paków. Necropolis deck. Bo tu są. Tu mam te karty. A nawet ich nie ten. Okej. Zagramy sobie nową talią, znaczy prawie nową. Co? Go to card deck, create a valid deck. Zaraz. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Co takiego niby źle zrobiłem? Necropolis deck.
Done. Your deck must have exactly 8 event card. Które to są? Aha, 8. Done. Okej. Więc powinno działać chyba, co? Okej, działa. Fight. O, od razu znalazło. Okej, może być. F. A to on miał tak. Hej, dobra, never mind. End tour. Zaraz, zaraz. Co? Remove all ongoing spells on target. Ja wiem, że na pewno tu go zaatakuję i wystawię sobie. A jak dam... I dam tutaj tego. Okej, co on teraz zagra? Co on tutaj kombinuje? Nie wiem, ale wiem, że ja zrobię tylko teraz tak. To jest smur, nie? Dam, dam, dam. Pokaż, jak ci głupio, pokaż, jak ci głupio, pokaż. <laughs> Jak ci głupio jest. End tour. Zobaczymy. No nie zaatakujesz, gości, nie zaatakujesz. No nie zaatakujesz. Chyba że chcę wystawić.
Kurwa. Lamasu poleci. Poleci. Lamasu, tylko... Lamasu poleci tutaj. A ty muszę go... No, no, no. Fajne mi karty się trafiają. Nie, to nie jest Lamasu. Co ja mówię? To jest Wyvern. Tu jest Lamasu. A to jest co za karta? Aha, to jest ta kozacka karta. To muszę jakąś linię obrony zorganizować teraz. 3-3. Wstawię. Tutaj wystawię Lamasu, żeby przeżył. A, kurwa, ale dostanę za... No. Nie, chociaż nie dostanę. 2, 1, 4. A, 2. No. Powinno być dobrze. Mam o 10 więcej punktów życia od niego, co mi bardzo pomaga. Degradujecie? Okej, GG, well play. No i się zmieniłem karty i od razu wszystko bardzo pięknie. Duel duration. Że get more. Nie mam tyle pieniędzy. Dobra, no to co? To był pierwszy odcinek serii Might and Magic Duel of Champions. No, mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, łapkujcie, jeśli się podobało. Jeśli się nie podobało, też możecie łapkować, ale w dół. Ja będę wiedział, że coś jest nie tak i piszcie w komentarzach, co jest nie tak, co się nie podoba, co trzeba zmienić. Ja to wszystko będę zmieniał. Sumiennie będę to zmieniał. Postępował do doskonałości. Chociaż nie ma doskonałych ludzi. Tak mi się wydaje. Nie, przepraszam, ja jestem doskonały. Okej. <laughs> Never mind. No to co, dzięki za oglądanie, cześć, pa pa.